Ej, kurde. Widzowie, bo miałem robić odcinek para versus para z Glencem, żeby w końcu wyszło na jaw, kto jest... Jakie mamy pary, kto jest z kim, nie?
Nie chcesz się zamienić? Idź sobie na tego Shena na topa, co?
I do cholery akurat Genzie wpuściło film. I naprawdę, wierzcie mi, ja też to wpuszczam od przyszłego tygodnia,
Wavy dasz radę.
Ej, ja serio mogę iść, chłopie, jak ja
ale akurat dodali.
Nie, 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 nie.
pracuję, kurwa, to przepraszam, kurwa, to
Nie, bo ja na tym bocie nie dam rady.
Shit. Więc nie mówcie mi, że kradłem.
<laughs> No nie no, gdzie? Galia i Miska?
Na golu nie dasz rady. Co?
W sumie mogłem szybciej pomyśleć się zapytać, to bym piknął jakieś AD carry, nie?
No w sumie. No to jak nie będziesz sobie radzić, to wiesz, szybko ci tam pomogę.
O, czekaj, czekaj, czekaj,
Tak.
Mike sobie poradzi szybko.
czekaj, czekaj.
Nie no, jak sobie nie będę radził, to wiesz, szybkie FF go next.
O shit.
<laughs> Nie gankuje się przegranej linii.
Nie no, mamy waj. To będzie dobre.